Dzień dobry. Ile to kosztuje? Takie pytanie bardzo często dostajemy od naszych klientów i to pytanie dzisiaj wędruje do Michała, ale uwaga, uwaga, nie możesz odpowiedzieć, to zależy.
Ale to zależy. <laughs> Ale tak na serio nie będę trzymał Was w niecierpliwości, od razu odpowiadam i konkretnie. Wdrożenie lejka sprzedaży produktu cyfrowego, w zależności od tego, jaka ta strategia będzie, to kwota od 8 do około 25 tysięcy złotych jednorazowo. No i tak jak wspomniałem, to zależy od kilku elementów. W tym miejscu albo w tym miejscu na karcie znajdziesz film, w którym opowiadamy o tych najpopularniejszych lejkach sprzedaży produktów cyfrowych. A teraz do konkretu. Od czego dokładnie zależy?
Ale zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie subskrypcję, uderzcie w dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, czy 8-25 tysięcy za wdrożenie lejka to dużo czy mało.
Celem lejka marketingowego jest zarabianie. On ma generować nam przychód, więc jest to inwestycja, a nie palenie kasy. Ale lejek zawsze składa się z kilku fundamentalnych elementów. Bez względu na to, o jakim lejku byśmy mówili, musimy mieć miejsce, w którym będziemy sprzedawali. Często robimy to w formie landing page'a, czyli takiej jednej prostej strony internetowej, która zawiera niektóre funkcje, na przykład pobiera dane kontaktowe albo od razu prowadzi do koszyka zakupowego, czyli miejsca, w którym można dokonać płatności. Samo stworzenie takiej strony w samej formule nie jest zbyt skomplikowane. Ale jak to zwykle bywa, między dobrym landing page'em a złym landing page'em jest różnica kilka milionów przychodu. Odpowiednie elementy, odpowiednie wykorzystanie atencji, uwagi, kierowanie do miejsc, na których nam zależy, podkreślanie punktów głównych i tak dalej, to cała strategia, którą buduje się na takich landing page'ach. No właśnie, landing page to elementy techniczne. Oprócz tego niezwykle ważna jest sama oferta, tego jak jest napisana, czy jest napisana językiem sprzedażowym, czy jest tam jakaś historia, czy są tam zbudowane elementy, które wzbudzają potrzebę zakupową w naszych odbiorcach. Napisanie dobrej oferty przez dobrego copywritera musi po prostu kosztować, bo wymaga pewnej strategii, przemyślenia poszczególnych elementów, zbudowania niejako całej historii wokół tego naszego konkretnego produktu. Często przy sprzedaży produktów cyfrowych mówimy też o różnych narzędziach, które są nam niezbędne. Może to być narzędzie do wysyłania SMS-ów, może to być narzędzie do wysyłania maili, mogą to być jakieś automatyzacje. No właśnie, a kiedy mówimy o mailach i o SMS-ach, to ktoś musi te treści ponownie napisać. A kiedy przechodzimy już do tego, że ten lejek jest gotowy, jest skonstruowany, no to musimy zacząć emitować na niego reklamy. A żeby mieć reklamy, potrzebujemy kreację. Dobre lejki marketingowe są ze sobą spójne, czyli kreacja powinna być spójna z tym, jak wygląda nasza strona, na której później dokonujemy konkretnej sprzedaży. A gdzie tu jeszcze wspomnieć o analityce? Co analizować, jak analizować? Dobre lejki marketingowe to takie, które są zoptymalizowane, a będą zoptymalizowane, kiedy mamy odpowiednio, prawidłowo, dobrze zmierzone dane. Więc wpięcie analityki w to wszystko jest również bardzo istotnym elementem, który ponownie kosztuje czas dewelopera, czyli kosztuje czas pracy. No i na koniec wszystko jest gotowe.
Creme de la creme.
Creme de la creme. Najważniejsza rzecz, zaczynamy zarządzać reklamami. Oczywiście możemy robić to samodzielnie, ale tutaj ponownie Diabeł tkwi w szczegółach. Pomiędzy źle zrobioną kampanią a dobrze zrobioną kampanią jest kilka milionów różnicy.
No tak, wspomniałeś tutaj o najważniejszych elementach, które są, można powiedzieć, że konieczne prawie w każdym lejku sprzedażowym, w tej lub w innej konfiguracji. No i w sumie stworzenie ich jest, no można powiedzieć, że obowiązkiem, aby ten lejek faktycznie działał. No ale odpowiadając na pytanie, ile to kosztuje, na pewno będzie mocno uwarunkowana, odpowiedź na to pytanie będzie mocno uwarunkowana tym, co właściwie chcesz oddelegować. Bo wiadomo, jeżeli jesteś solo przedsiębiorcą, osobą, która dopiero zaczyna tworzyć produkty cyfrowe, być może chcesz się tego wszystkiego nauczyć i samemu zrealizować każdy element, lejek sprzedażowy, ofertę i tak dalej. I to całkiem nie jest złe rozwiązanie, bo wtedy można na pewno ważnych rzeczy się nauczyć i wtedy zobaczyć, jak ten cały ekosystem działa, ale no im więcej rzeczy chcesz oddelegować, tym musisz sięgać głębiej do kieszeni czy do swojego portfela. Oddelegowanie pracy w związku na przykład z Twoją ofertą, ze stroną lądującą, możesz powierzyć freelancerom. Myślę, że każda osoba, która się tym specjalizuje, robi pewny jakiś fragment Twojej kampanii, może Ci pomóc za relatywnie niską kwotę, ale czy to będzie najwyższej jakości, czy to będzie najbardziej ekonomiczne rozwiązanie dla Ciebie, nie wiem. Sam współpracowałem z wieloma różnymi freelancerami, którzy są dobrzy i naprawdę robią fajną rzecz, powiedzmy fragmentaryczną dla Twojego lejka, zrobią stronę, ale niekoniecznie mają taki look na całą strategię, na cały lejek sprzedażowy i tym podobne. Czy można powierzyć wszystkie elementy jednej agencji reklamowej? To też może być dosyć ryzykowne, ponieważ jeżeli jesteś twórcą internetowym i na przykład przyjdziesz do agencji, która zajmuje się głównie sprzedażą produktów takich fizycznych, taki typowy e-commerce, albo promocją lokalnych biznesów, no niekoniecznie mogą udźwignąć ciężar zbudowania lejka sprzedażowego, więc jaka jest najlepsza opcja? Oczywiście zgłosić się do nas, ale spokojnie, w tym materiale nic nie będziemy sprzedawać, ale jeżeli chciałbyś przegadać Twój lejek sprzedażowy, sposób, jaki możesz nam wydelegować część swojej pracy, co powinieneś Ty zrobić jako twórca internetowy, kliknij w link w opisie, umów się na totalnie bezpłatną konsultację i wtedy możemy porozmawiać szczegółowo o Twoim lejku sprzedażowym. Samo potem zarządzanie całą kampanią i optymalizacją to też jest dosyć czaso- i stresogenny czynnik, żeby móc z tego lejka wyciągnąć maksimum. No i tutaj na pewno jest wymagana specjalistyczna wiedza, także jeżeli chcesz posiąść jej przynajmniej jakiś fragment, zapraszamy na bezpłatną konsultację.
A no, może to być też troszeczkę potencjalnie no, takie trochę zgubne w odbiorze, no bo wydaje się, że menadżer reklam na przykład jest bardzo prosty, że tam wystarczy kliknąć cyk i zaczynają lecieć pieniądze z nieba, a okazuje się, że no cóż, ja zarówno jak i Patryk, no możemy śmiało nazywać siebie ekspertami, pracujemy od wielu, wielu lat, ale na przykład ja osobiście dzisiaj już nie odważyłbym się robić dla siebie kampanii, no bo wiem, że trzeba tam być w ciągłym procesie, ciągle się tego uczyć, doszkalać, weryfikować. W naszej spółce aktualnie zatrudniamy tylko i wyłącznie ekspertów, którzy robią tylko i wyłącznie to, mają tą jedną wąską specjalizację. Patryk wspomniał o tym, że właśnie poszczególne etapy można podzielić na realizację takiego lejka. Ja spoglądam sobie na nasze checklisty, które wykonujemy, żeby się do nich bezpośrednio odwoływać, jakie to elementy mogą być. No i na przykład właśnie podczas współpracy czy wyceniania takiej współpracy z nami możemy też w wyraźny sposób podzielić się pracą. Na przykład może się okazać, że kiedy robimy stronę internetową, landing page'a sprzedaży kursu czy zapisu na webinar, no Nie chcesz zajmować się kwestią programistyczną, kwestią developmentu, przygotowywania tych wszystkich analitycznych elementów, umiejscowania konkretnych bloków i tak dalej i wolisz oddelegować przygotowanie szablonu i kodowania nam. Ale ofertę o swoim produkcie, czyli kwestię copywritingu, wolisz zostawić u siebie i napisać je samodzielnie. I właśnie w taki sposób dobrze współpracuje się z firmą, gdzie ten jasny podział pracy następuje. Kolejna kwestia to chociażby właśnie przypomnienie o webinarze, czy na przykład dodatkowe przypomnienia związane z ratowaniem koszyków w naszych lejkach marketingowych. No, po pierwsze trzeba to napisać, ale trzeba też to skonfigurować, żeby tam ktoś nie otrzymywał błędnych komunikatów. Mówimy też o takich kwestiach jak chociażby później przygotowanie kreacji. Często można takie kreacje przygotować łatwo, szybko i przyjemnie, tak się przynajmniej wydaje, ale ponownie pomiędzy dobrą kreacją a złą kreacją jest kilka milionów różnicy w przychodzie, więc zrobienie grafiki w prostokącie, kwadracie, leżącym prostokącie, jakimś tam takim elemencie, takim albo innym, no może wymagać po prostu czasu, który lepiej jest poświęcić na coś innego, skupić się na obsłudze klientów, zamiast na dłubaniu w takich prostych grafikach, czy właśnie pisania jakichś nagłówków i wymyślania kolejnych pomysłów. Może lepszą strategią okaże się oddelegowanie jakiegoś elementu, właśnie na przykład przygotowania grafik, czy napisania treści, czy przygotowania, zredagowania strony komuś innemu.
Ja jeszcze na tą kwestię delegowania spojrzałbym w takiej formule, że my często myślimy o delegowaniu jako dobra, zapłacę Ci 500 zł za zrobienie czegoś, bo przykładowo mi się zejdzie dłużej, ja nie mam doświadczenia, a moja stawka godzinowa wynosi tyle i tyle, więc ekonomicznie uzasadnione będzie zaprzęgnięcie do tej pracy jakiejś tam innej osoby. Ale ja bym też zwrócił uwagę, że nie zawsze te najtańsze oferty będą najlepsze, ponieważ osoba, która robi strony internetowe na przykład dla lokalnych biznesów, to niekoniecznie ta osoba, która zrobi Ci super ofertę sprzedaży Twojego kursu.
No tak.
Osoba, która robi powiedzmy e-commerce i postawi Ci jakąś wtyczkę na WordPressie, żeby sprzedawać ten kurs, niekoniecznie zrobi cały lejek sprzedażowy, że to było ze sobą spięte. Więc na pewno trzeba zwrócić uwagę na jakieś najważniejsze standardy dla każdego z poszczególnych elementów lejka sprzedażowego, aby one sumarycznie były dla Ciebie efektywne. I oczywiście no, można zrobić wszystko samemu, tak? Wracając do początku, możesz zdobyć super wiedzę czy z Polski, czy z Stanów, jak zrobić kampanię webinarową, jak zrobić ofertę, jak przygotować produkt, no ale wydaje mi się, że to jest takie porównanie, by, no nie wiem, zbudować coś absolutnie od zera. Można to robić, ale po co, tak? Jeżeli oczywiście jesteś na początku drogi, masz dopiero jakiś skromny budżet, który możesz zainwestować, to naucz się tego, bo nawet będąc osobą, która przejdzie przez te etapy, przyjdziesz do agencji, przyjdziesz do freelancera, śmiało możesz powiedzieć, słuchaj, ja od tej strony oczekuję nie tylko, że ona będzie zrobiona, ale że będzie perswazyjna i na przykład będzie wpięta analityka i będzie taka konwersja czy inna. Masz większą świadomość, więc tę drogę na pewno polecam.
No właśnie, wszystko sprowadza się do tak naprawdę odpowiedniego wyboru, żeby na koniec dnia też sprawiało jakąś formę fanu. No bo po co walczyć z rzeczami, które nas na przykład irytują albo męczą?
Na przykład ja osobiście bardzo nie lubię dłubać w grafice i za każdym razem mnie to frustruje, że jak już sobie wymyślę kreację w kwadracie, to później trzeba ją przerobić na 20 różnych innych formatów w różnych rozmiarach i zamiast poświęcać swój czas na uczenie się programów graficznych, na zastanawianie się, jak to powinno wyglądać, wymyślanie konceptu, a później jeszcze męczenie się, żeby dostosować te rozmiary, wolę takie elementy po prostu zacząć delegować. Takich rzeczy, jak wspomnieliśmy chociażby w kontekście budowy lejka, czy później już zarządzania reklamami, społecznością, czy jakkolwiek sobie to nazwiemy, no jest całkiem sporo, więc może rozsądna będzie właśnie taka forma hybrydowa. Część pracy, które sprawiają Ci fun, na przykład pisanie oferty, bo znasz swój produkt najlepiej, chcesz o nim opowiedzieć innym i wiesz, jak chcesz o nim opowiedzieć, może ofertę najlepiej by było, abyś napisał sam czy sama. Ale na przykład już zrobienie strony internetowej, czy podpięcie jakiejś tam automatyzacji, płatności, konfiguracji jakichś elementów technicznych, po prostu zlecić komuś innemu i zdelegować.
W tych wszystkich kwestiach wybór należy w 100% do Ciebie, tak jak Michał powiedział. Nie chcesz robić technikaliów, oddeleguj je komukolwiek, ale najlepiej osobom, które zajmują się tym profesjonalnie. Więc podsumowując całe nasze przedsięwzięcie i odpowiedź na pytanie, ile to kosztuje, to oczywiście nie korzystając z wyrażenia to zależy, na pewno będzie kosztowało to tego, ile elementów musisz wdrożyć do swojego lejka sprzedażowego, kto będzie Ci w tym pomagał, jakie są jego stawki godzinowe, czy też za wykonanie oraz ile rzeczy weźmiesz na swoje bary, a jakie elementy wydelegujesz. Ale żeby móc delegować, żeby móc w ogóle policzyć jakiś budżet na wdrożenie swojego lejka sprzedażowego, dobrze jest wiedzieć, co dokładnie mamy zrobić, więc jeszcze raz serdecznie zapraszamy Cię na bezpłatną konsultację, gdzie możemy porozmawiać o Twoim lejku sprzedażowym, całkowicie bezpłatnie ułożyć plan rzeczy, które będziesz potrzebował do zrobienia i poznać też naszą ofertę. Więc jeśli planujesz stworzyć lejek sprzedażowy, link do konsultacji znajdziesz w opisie.